Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj robimy coś innego, dlatego że rzadko nagrywam takie typowo tutorialowe filmy, natomiast to będzie takie połączenie właśnie z pokazaniem Wam, jak wygląda taki mój typowy makijaż dzienny, który jest wykonany kosmetykami, które po prostu uwielbiam, sprawdzają mi się naprawdę w 100% i nie mam się kompletnie do czego przyczepić. I wytrzymuje on 12 godzin bez problemu. Po całym dniu naprawdę makijaż wygląda rewelacyjnie i dzisiaj też to Wam pokażę, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić taki makijaż, to zapraszam Was do oglądania dalej. Przelizałam sobie włosy trochę żelem, żeby tutaj mi nic nie wchodziło na twarz, ale chyba to nie wygląda dobrze, więc musicie ze mną wytrzymać. I teraz tak, ja zawsze zaczynam makijaż od makijażu brwi i do tego celu dwa produkty, które albo kupuję regularnie, albo są moim ideałem i będę do tego wracać i wracać. Pierwsza rzecz jest to żel do brwi Lamination Brows Hean i to jest naprawdę mój ideał. I używając na zmianę żelu z Claresy i żelu z Hean, ostatecznie stwierdzam, że jednak bardziej pasuje mi ten żel z Hean. Z bardzo prostej przyczyny on po prostu dużo lepiej się utrzymuje, jest mniej taki tłusty. I ja ostatnio właśnie robiłam przegląd najlepszych kosmetyków z Hebe, gdzie mówiłam, że one są praktycznie, że bardzo do siebie podobne i to jest prawda, bo one są naprawdę bardzo podobne. Natomiast kiedy dałam jeden obok drugiego i tak utrzymałam to cały dzień, to jednak widać, że ten żel z Hean trochę lepiej się utrzymuje, więc ja od razu daję taki update, że jednak dla mnie wygrywa żel z Hean. No i jak widzicie, ja sobie to po prostu tak robię na zmianę, troszeczkę sobie te włoski stawiam i teraz ważna rzecz, którą robię, zostawiam to w tym momencie tak jak to leży i przechodzę sobie do rzęs. I ja też wiem, że ja mam bardzo dziwną kolejność robienia makijażu, natomiast taka kolejność mi pasuje, wszystko mi tutaj <laughs> zawsze wychodzi. I używam oczywiście mojej odżywki z Essence, to jest dokładniej Volume Booster, czyli odżywka do rzęs. I ta odżywka sprawia, że mam mocniejszy efekt, bo ona już, jak możecie zobaczyć, otula trochę rzęsy i potem jak idę z maskarą, mam lepszy, bardziej dramatyczny efekt, a jeżeli chodzi o moje preferencje co do rzęs, one muszą być widoczne, one muszą być duże i musi być widać, że tam jest maskara na rzęsach. I nie czekam też długo, nie czekam do pełnego zaschnięcia, tylko biorę sobie już moją maskarę, której teraz używam i jest to Catrice Lash Changer, natomiast gdybym miała powiedzieć o takim jednym swoim ulubieńcu top of the top, L'Oreal Telescopic. To jest po prostu najlepsze, co miałam, przepięknie się utrzymuje, I daje jeszcze bardziej spektakularny efekt niż ta maskara, natomiast ona też świetnie wygląda na rzęsach i też przede wszystkim utrzymuje się cały dzień i kompletnie się nie osypuje, nie rozmazuje, nie ściera, naprawdę sprawdza się świetnie. No i też ma bardzo fajną szczoteczkę i w międzyczasie, jak tuszuję rzęsy, to musi być multitasking, przytrzymuję sobie te brwi tak, żeby je przykleić i nie robię tego od razu, dlatego że od razu one są troszeczkę za mokre. I teraz jest właśnie taki idealny moment, żeby, zobaczcie, wyczesać je dokładnie tak, jak już chcę, chociaż już tutaj troszeczkę one za mocno zastygły. I teraz jak ja to przytrzymam jeszcze, to te brwi zostają tak cały dzień. I teraz też możecie się zapytać, dlaczego tuszuję najpierw rzęsy, dlatego że nie muszę się martwić o to, że uwalę sobie powiekę i ja zawsze ją ubrudzę, dlatego że wtedy właśnie uzyskuję taki najmocniejszy efekt wytuszowania. Oczywiście, jeżeli mam cienie, bo robię coś więcej niż to, co będę robiła dzisiaj, to najpierw wykonuję makijaż cieniami, a dopiero potem używam maskary. Natomiast jeżeli nie robię nic szczególnego, to bez problemu jestem w stanie sobie to zrobić z umalowanymi rzęsami, a kiedy maluję w taki sposób, to po prostu uzyskuję najlepszy efekt na rzęsach. I też to, za co lubię tą maskarę, to to, że ona od razu daje mi mocny efekt, więc wystarczy, że ja dosłownie kilka razy przejadę po rzęsach i jak widzicie, już dosyć fajny uzyskuję efekt. O, proszę bardzo. Rzęsy gotowe i teraz czekam, żeby one wyschły, żebym mogła bez problemu zmyć tą pozostałą maskarę na powiekach. Więc teraz przechodzę do wypełnienia brwi i tutaj nikogo nie zaskoczę. Kredka z Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner w numerze 102 to jest po prostu mój ulubieniec od kilku dobrych lat. Nie wiem, czy to nawet nie będą z 4 lata. Używam jej non-stop, przez różne przeszłam i zawsze wracam do tej, dlatego że ona jest naprawdę wydajna jak na taką kredkę, bo inna bardzo fajna kredka jest na przykład z Catrice, ale ona dla mnie jest dużo mniej wydajna. Fajna kredka oczywiście jest też z Anastazji Beverly Hills, ale ona jest dużo droższa i nie widzę większej różnicy pomiędzy tą kredką a właśnie tą z Anastazji. Brwi zrobione, rzęsy zrobione. Dzisiaj wyszły mi te brwi takie bardzo bushy, ale spoko, może być. Jeżeli chodzi o rzęsy, to też już jak widzicie wyczyściłam. Jeżeli tam coś jeszcze widać, to po prostu zaraz będę robiła kreskę, więc i tak to zasłonię. I teraz przechodzimy do mojej ulubionej ostatnio części, czyli do makijażu twarzy, dlatego że znalazłam tak genialne produkty i to jest dokładnie to, czego ja zawsze szukałam i naprawdę nie mam się do czego przyczepić. I to będą trzy produkty konkretnie. Oczywiście też będę używała jeszcze korektora, który też jest genialny, ale pierwsza rzecz. Ta baza to jest co innego. Ja zawsze przez długi czas polecałam Wam tą bazę z Eveline Unicorn Drops jako tą taką najfajniejszą bazę przedłużającą trwałość.
Ta w porównaniu do tamtej to jest po prostu mistrzostwo i to jest taka baza lekko żelowa. Bardzo fajnie się rozprowadza, ona nie daje nam żadnego takiego mokrego wykończenia, ale faktycznie czuć, że tak delikatnie jeszcze dodatkowo nawilża, bo to jest takie połączenie bazy i serum. I właśnie to daje takie fajne orzeźwienie. Ja oczywiście pod spodem mam już całą swoją pielęgnację, więc to jest baza, która nawilża, ale przede wszystkim przedłuża trwałość i to naprawdę mocno, widocznie przedłuża trwałość, dlatego że teraz kosmetyk, którego użyję, to jest moje odkrycie chyba życia. To jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek miałam, jeżeli chodzi o podkłady i nigdy nie miałam nic tak dobrego. I co ciekawe, Hania mówiła, bo to jest Glam Shop, upiększacz do twarzy. Hania mówiła, że to jest, no to jest upiększacz, to jest coś a la creme BB, a la krem tonujący, więc to nie będzie produkt długotrwały. Ale z tą bazą i jeszcze z jednym produktem, który Wam zaraz pokażę, trzyma się 12 godzin. I ja czasami jest tak, że po prostu wracamy po całym dniu, ja jadę windą, gdzie mamy lustro i tak patrzę i myślę, jak to może dobrze wyglądać. Więc użyłam bazy i teraz właśnie używam tego Glam Shopu upiększacz do twarzy. Ja mam go w odcieniu Oliwka Zero, czyli to jest ten najjaśniejszy odcień i to jest idealny dla mnie kolor, więc już Wam pokazuję, jak on wygląda. Jedyny minus to to jest bardzo, bardzo płynny produkt, więc ciężko się to aplikuje na twarz, nie jest to aż tak super przyjemne. Natomiast ja po prostu to robię tak, że wylewam sobie na palec i w ten sposób rozprowadzam. Nawet jak nałożyć troszeczkę więcej, nic się nie stanie. I też Glam Shop poleca to aplikować palcami, ale ja wszystko zawsze aplikuję gąbką, więc tutaj robię dokładnie to samo. I to jest taki produkt, który tak naprawdę ciężko określić, bo to na pewno nie jest krem BB, bo to jest naprawdę bardzo lekka formuła. To jest właśnie takie serum tonujące i to, za co najbardziej go lubię, to to, że on faktycznie daje efekt nawilżenia, daje takie, jak widzicie, fajne, rozświetlające wykończenie, ale kompletnie, jak dobrze go oczywiście wpracujecie i nie nałożycie go za dużo, kompletnie nie jest on widoczny na skórze i po prostu wygląda przez cały dzień przepięknie, więc to nie będzie też produkt dla osób, które szukają mocniejszego krycia albo chociażby średniego. To jest po prostu produkt, który fajnie ujednolica koloryt skóry i to tyle. I to jest tak naprawdę coś, co ja potrzebuję w ciągu dnia. Ja nie potrzebuję mocnego krycia, ja lubię, kiedy widać mi piegi, jakieś tam pieprzyki, które mam na twarzy. I po prostu ja mogłabym o tym produkcie gadać i gadać, bo naprawdę jestem w nim aż tak bardzo zakochana. No sami zobaczcie, jak to wygląda. Więc ten upiększacz jest dla mnie po prostu czymś innowacyjnym. Nigdy nie miałam takiego produktu, a naprawdę przetestowałam wiele kremów BB, wiele kremów tonujących i ten kolor idealny.
Więc uwielbiam. A teraz korektor i to będzie Pierre René Serum Concealer. Również jest to produkt mocno nawilżający, mocno taki mokry w wykończeniu. Jest jaśniejszy od mojej karnacji, więc za to też go uwielbiam. A mam go w odcieniu 01 i to jest taki korektor, który ma, powiedziałabym, że już średnie wykończenie. On ma mocniejsze krycie niż AA Healthy Wear i właśnie powiedziałabym, że one są naprawdę bardzo do siebie podobne. Z różnicą taką, że ten ma lepszy kolor, no bo jednak jest jaśniejszy, więc daje mi ten efekt rozjaśnienia pod oczami. No i właśnie ma mocniejsze krycie, natomiast też ma takie mokre wykończenie, też jest lekki i też świetnie wygląda po całym dniu. Dobra, i tak wygląda już korektor pod oczami, więc jak widzicie, zacienienia zakryte. No i ten odcień jest właśnie taki idealny, bo on delikatnie rozjaśnia, ale nie za mocno, więc tak wygląda mokra baza. I teraz przechodzimy dalej do korektora, do pudru pod oczami. I teraz tak, ja zawsze używałam tego pudru z Pat McGrath, ale właśnie ostatnio do jednego filmu chciałam sprawdzić i porównać ten z Inglota do Pat McGrath, więc pomyślałam, że dzisiaj pokażę Wam Inglota, dlatego że no, on jest dużo droższy, więc Inglot też polska marka, więc też fajnie. I jest to puder wygładzający pod oczy. To jest dokładnie to samo co Pat McGrath, z taką różnicą, że po prostu tutaj mamy produkt sypki, a tam mamy produkt prasowany. U mnie już on nie jest prasowany, bo mi poleciał, więc też jest sypki. Więc mam trochę tego pudru na wieczku i używam, aha, nie mówiłam Wam o produkt, ale to na razie użyłam sobie gąbki i to jest Glam Shop we współpracy ze mną, a pędzel to też jest Glam Shop i to jest T128, czyli taki mały wachlarzyk, który idealnie sprawdza mi się właśnie do aplikacji pudru pod oczami. I to jest puder, który przede wszystkim właśnie wygładza i utrwala. On nie jest ani matujący, ani rozświetlający. Bardziej powiedziałam, że jest po prostu taki, wiecie, neutralny. Soft matte, o chyba tak. I nakładam go takim ruchem wklepującym, żeby nie rozetrzeć korektora. I teraz kolejny hit. I właśnie ten puder z tym idealnie się łączą. I ja wiem, że niektórzy z Was mi pisali, że on ma drobinki. Ja ich nie widzę u siebie. I raz faktycznie, raz była taka sytuacja, że byłam w łazience, miałam zapalone wszystkie lampy i tak bardzo mocno przyglądałam się swojej twarzy i coś tam, jakieś tam mini drobineczki widziałam, ale w świetle dziennym, tak normalnie w kontakcie, czy jak się patrzyłam w windzie, czy jak patrzę się tutaj w świetle dziennym, ja tych drobinek kompletnie nie widzę, więc one, jeżeli nawet są tutaj w tym pudrze, to one mi kompletnie nie przeszkadzają. I to jest dokładnie ten Eveline Variete, on już jest od dawna na rynku, ale ja ostatnio właśnie go testowałam. I teraz dlaczego tak bardzo go lubię? Dlatego, że on utrwala mi makijaż, ale w ogóle nie matuje skóry, nie sprawia, że ona jest sucha, nie daje też takiego efektu pudrowatości na skórze, czyli jest utrwalona, ale nie ma właśnie tego takiego efektu, którego ja nie lubię, czyli że ta skóra wygląda taką przesuszoną, ściągniętą, nic takiego tutaj się nie dzieje. A jeszcze właśnie nie wspomniałam, ten upiększacz delikatnie zastyga, więc to nie jest też taki produkt, że on Wam za 5 minut zejdzie z twarzy.
No a właśnie jak połączycie go z tymi produktami, o których Wam tutaj mówię, no to już sukces gwarantowany. Ale wiecie co, powiem Wam, że ja w ogóle długi czas szukałam takiej swojej idealnej rutyny makijażowej, jeżeli chodzi szczególnie o twarz. I to jest moment, pierwszy raz w moim życiu, kiedy jestem usatysfakcjonowana w 100%. Kompletnie nic mi, no oprócz opakowania w Glam Shopie, no bo to jednak jest trochę męczące, ale oprócz tego chodzi o sam efekt na twarzy, no zobaczcie, jak to wygląda. Skóra nie wygląda na suchą, ona jest utrwalona, jest lekko matowa, ale nie tak jak po innych produktach. Zobaczcie, ja mam puder na twarzy, ale nie wygląda to w żadnym stopniu jakoś ciężko, albo zbyt matowo, albo zbyt pudrowo i tak zaraz jeszcze będę używała mgiełki, no ale tak się cieszę, tak mi się to wszystko podoba. Twarz zrobiona, więc teraz lecimy z konturowaniem, różowieniem i brązowieniem. I do tego celu w 100% użyję tej palety, czyli Romy we współpracy ze mną z Glam Shopu. I powiem Wam w ogóle, i dobra, będę mówić i będę malować. Używam, of course, widać, najpierw tego, potem troszeczkę nałożę tego, no i po kolei. Powiem Wam szczerze, że ja już to chyba też kiedyś mówiłam, ale ja się czasami boję pokazywać kilka produktów z Glam Shopu w jednym filmie, bo nie wiem, dlaczego jest takie przekonanie, że ja się sprzedałam i mimo tego, że coś mi nie podejdzie, to ja i tak będę to zachwalać. To jest kompletną bzdurą, bo są produkty z Glam Shopu, które mi nie podeszły, jak w każdej marce, i bardzo lubię ich podkład klasyk, bardzo lubię właśnie ten upiększacz, ale też na przykład nie podszedł mi podkład rozświetlający i też o tym powiedziałam, więc z jednej strony mnie to stresuje, z drugiej strony nie powinno, ale po prostu nie lubię takiego wmawiania mi czegoś, co nie jest po prostu prawdą. Więc nakładam sobie ten bronzer, po prostu patrzcie, jak to wygląda na tej bazie. I też zawsze sobie tak przyjeżdżam właśnie tym pędzlem po nosie, żeby też tutaj troszeczkę koloru nadać. I to był pędzel Hakuro J465. Uwielbiam właśnie te pędzle z Hakuro. To jest teraz J121. I używam rusałki, czyli różu. I ten róż jest tutaj mocniej sprasowany, tak żebyście nie bały się o to, że sobie coś nim zaraz zrobicie krzywdę. Ale jak widać, pigment jak najbardziej jest. Ale będę różowiutka dzisiaj, <laughs> dobra. No i lecimy oczywiście z rozświetlaczem, czyli z błyskiem. I proszę bardzo. Lubię sobie to jeszcze gąbeczką tak dopracować. I teraz jeżeli chodzi o mgiełkę, to ja Wam bardzo często mówiłam o tej z Glam Shopu, to już jest moje któreś, chyba trzecie opakowanie. To jest mgiełka typowo wykończeniowa, która sprawia, że makijaż robi się bardziej mokry, ale ona nie przedłuża trwałości. Więc jeżeli zależy mi na makijażu, który będzie się trzymał cały dzień, to sięgam po tą mgiełkę. Ona też sprawia, że ten makijaż mi się tak szybko nie wyświeca, Więc nie mam potrzeby w ciągu dnia, żeby w ogóle jakkolwiek go poprawiać. I to jest mgiełka z Benefitu The Porefessional Super Setter. I jak widzicie, nakładam też jej tyle, żeby było widać, że jest mokro na twarzy, bo wtedy to też się jeszcze najlepiej scali. I przejdźmy sobie teraz szybko przez makijaż oczu. Biorę sobie Balladę i odcień Niewinność razem z pędzelkiem Boho Beauty 234V. To jest tutaj ten beżowy odcień. I pokrywam sobie nim całą powiekę. I staram się rozetrzeć tak, żeby się nie rzucało to w oczy. I jeżeli chodzi o załamanie, to tutaj najbardziej lubię właśnie też używać tego bronzera Natural z takim dużym puchaczem. I nakładam go w załamaniu i delikatnie też tutaj wyciągam go na zewnątrz. I czasami to jest już koniec mojego makijażu, ale cały czas pytacie się o te moje kreski. Już raz Wam je pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz, czyli biorę sobie cień, zawsze wszystkie kreski robię cieniem i tutaj mamy w Balladzie cień na zawsze i to jest właśnie dla mnie taki idealny cień do robienia kresek. Pędzel Hakuro K500, już nawet się nauczyłam na pamięć, bo tak często się o niego pytacie. I teraz najlepiej jak sobie postawicie łokieć na biurku i staram się po prostu hop. Kreska jest i staram się robić ją tak, żeby była właśnie przedłużeniem linii dolnej, powieki dolnej i teraz po prostu wypełniam. I też nie dojeżdżam z tym cieniem do samego wewnętrznego kącika, tylko skupiam się na zewnętrznym. I biorę sobie też taką rzadką, małą kuleczkę, to jest Hakuro J507 i rozcieram. I tak wyglądają już zrobione kreski. Od dłuższego też czasu nie nakładam już żadnego cienia na dolną powiekę, więc teraz ostatnie dwie rzeczy, jeżeli chodzi o oczy. Kredka na linię wodną, Glam Shop we współpracy ze mną. I to jest odcień Sol. I nakładam na linię wodną, no i też zobaczycie po całym dniu, jak ona się fajnie utrzyma. Chciałam Wam pokazać, jak aplikuję tą kredkę, ale strasznie <laughs> ciężko to się robiło. I teraz wewnętrzny kącik i tutaj sobie użyję tego sypkiego rozświetlacza z Inglota. Dobra, i to jest właśnie ten rozświetlacz i ja go nakładam takim pędzelkiem, to jest Zoeva 230, ale po prostu chodzi o taką małą kuleczkę, centralnie w sam wewnętrzny kącik. Czyli robię tu i delikatnie wpracowuję. I to robię albo właśnie tym rozświetlaczem, albo tym swoim z palety Roma, albo pigmentami takimi bardzo jasnymi, to już nie ma jakiegoś większego znaczenia, ale właśnie chodzi o coś takiego bardzo jasnego, żeby był efekt mocnego rozświetlenia, ale żeby nie było tej bazy kolorystycznej. Ostatni już etap, czyli usta. I tu moje ulubione kombo, które zawsze używam w momencie, kiedy gdzieś wychodzę i chcę mieć pewność, że moje usta będą cały czas wyglądały dobrze. Pierwsza rzecz to konturówka też we współpracy ze mną w odcieniu Diana. I teraz ta pomadka, do której na początku nie byłam przekonana, ale potem jednak im dłużej używam, tym bardziej ją lubię. To jest dokładniej Super Stay Vinyl Ink z Maybelline w odcieniu Cheeky to jest taki mój idealny odcień moich ust, ale trochę lepszy. I mimo tego, że wielokrotnie Wam powtarzałam, że ona jednak u mnie się trochę odbija i po jedzeniu muszę ją poprawić, to jeżeli wychodzę na cały dzień i wracam, nie mam przesuszonych ust, ona nie robi mi tej takiej linii między ustami a tą wargą, <laughs> którą mamy w środku. Pewnie wiecie, o co chodzi, więc jeżeli muszę mieć pewność, że moje usta będą cały czas wyglądały dobrze i że na przykład to się po prostu będzie trzymać, jeżeli nie będę jadła i piła, to zawsze właśnie wybieram to. I tak już właśnie wygląda skończony makijaż. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy wygląda Wasz makijaż podobnie. Teraz właśnie możecie zobaczyć, jak on wygląda po całym dniu, czyli po 12 godzinach. Jak możecie zobaczyć, mimo tego, że nie jest w żadnym z tych produktów napisane, że to są produkty długotrwałe, to to naprawdę bardzo dobrze się utrzymuje. I dajcie mi znać, czy ten film Wam się spodobał, to po pierwsze, a po drugie, czy macie właśnie w swojej kosmetyczce takie produkty, które na przykład używacie od lat, od 4-5 lat, czyli coś, co jest takim Waszym must have'em, nie testujecie już nawet nowych rzeczy, a nawet jeżeli testujecie, to i tak właśnie wracacie do tamtych. Dajcie znać, czy właśnie coś takiego macie, a ja już będę kończyć. Życzę Wam udanego dnia i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia! Pa!